Moim niepełnosprawnym dzieckiem jest syn. 24-letni, który wymaga całkowitej opieki.
Pani Maja zaczęła pracę, a synem opiekuje się mąż. Na razie, ale żyje w stresie, że z dnia na dzień to ona przejmie te obowiązki i zostanie bez środków.
Ustawa o świadczeniu wspierającym uniemożliwia właśnie rodzicom ponowne wrócenie na świadczenie pielęgnacyjne, gdyż rodzice tylko do 18 roku życia mogą pobierać świadczenie pielęgnacyjne oraz do tego świadczenia pielęgnacyjnego dorabiać.
Bo to zmieniło się w tym roku, kiedy weszło w życie nowe rozwiązanie dla dorosłych osób z niepełnosprawnościami, ale znacznie zmieniło też zasady przyznawania innych świadczeń.
Osoba niepełnosprawna, dorosła, może wystąpić o to świadczenie wspierające, ale gdy ona o nie wystąpi, to rodzic zostaje po prostu bez żadnego swojego, no jakiegokolwiek dochodu, tak? I na przykład teraz kolokwialnie mówiąc, ja bym była na utrzymaniu dziecka niepełnosprawnego, co jest niedorzeczne, ponieważ syn musiałby opłacić asystenta, rehabilitację, a niestety na moje utrzymanie już by tych pieniędzy po prostu nie było.
To problem dla wielu rodzin, a teraz po przyznaniu nowego świadczenia ich opiekunowie otrzymują wezwanie do zwrotu wypłaconych wcześniej pieniędzy. Zwraca na to uwagę w interpelacji posłanka PiS Anna Dąbrowska-Banaszek i dodaje, że są to często osoby w wieku emerytalnym, które zrezygnowały z emerytury. W odpowiedzi wiceminister rodziny Katarzyna Nowakowska mówi wprost, że pieniądze nie przysługują, jeśli osoba wymagająca opieki ma już przyznane świadczenie wspierające. A to ustala ZUS od miesiąca, w którym złożono wniosek, a nie kiedy zapadła decyzja. Pieniądze za ten czas trzeba zwrócić.
Ustawa o świadczeniu wspierającym, chociaż ona szła w bardzo dobrym kierunku, tak, bo ona zabezpiecza osobę z niepełnosprawnością, natomiast nie można robić czegoś kosztem czegoś. I tutaj mamy taki przykład, że państwo, właściwie no stało się to za rządów PiSu, dało świadczenie wspierające osobie z niepełnosprawnością, a zabrało świadczenie pielęgnacyjne rodzicowi.
Przepisy uchwalono jeszcze za czasów PiS jako odpowiedź na protesty. Już wtedy od głosu wstrzymała się posłanka Iwona Hartwich, licząc na poprawki senackie.
Uważam to w ogóle za ogromną niesprawiedliwość, bo nie możemy pomagać osobom z niepełnosprawnością kosztem opiekunów. My nie możemy sobie już pozwolić na to, żeby marginalizować instytucję opiekuna, bo przecież my nie oddajemy tych dzieci do ośrodków, do DPS-ów, tylko my dalej opiekujemy się.
Często po osiemnastce potrzebują nawet więcej opieki. Kiedy przepisy wchodziły w życie, krytykował je Łukasz Krasoń. Pisał o pistolecie przyłożonym do głowy, o ogromnym pośpiechu i braku konsultacji społecznych. Obawiał się, że skażą na nędzę tysiące ludzi. Później mówił już tak.
To bardzo ważne, abyśmy mogli samodzielnie decydować, na co przeznaczymy te środki.
Bo pół roku po wejściu w życie ustawy Łukasz Krasoń został pełnomocnikiem rządu do spraw osób niepełnosprawnych.
Równość i dostępność to ważny filar nowoczesnego państwa dobrobytu, które tworzymy.
Dla wszystkich.
Na razie wiceminister nie znalazł dla nas czasu, ale już wcześniej zapewniał, że ustawę będzie chciał poprawiać.
Będziemy pracować nad poprawą tej ustawy.
To rząd Donalda Tuska w 2014 roku zdecydował o znacznym podwyższeniu świadczenia pielęgnacyjnego. Rodziny apelują, aby teraz przywrócił je dla wszystkich. Aleksandra Konkol, TVN24.